Witajcie, tu z tej strony M pięć P ja. Tutaj przedstawiam Wam dzisiaj pokos pszenżyta kombajnem John Deere. Tutaj widzę, że jakaś firma, pewnie ktoś ją wynajął. Dosyć widać spory sprzęt. Z tego co widzę, to jest chyba seria T. Tak mi się wydaje. Ta najnowsza. Widzę, że header około gdzieś ośmiu do dziewięciu metrów. Zbiornik na ziarno jedenaście i pół tysiąca może litrów. Z tego co wiem. Widać to zresztą tam na filmiku. Pogoda dosyć ładna, sprzyjająca, więc jak najbardziej. Miejmy nadzieję, że upra-, uprawy w tym roku były dosyć obfite i zobaczymy, jak to dalej będzie. Jeszcze do końca żniw troszeczkę kawałek jest. Ma, miejmy nadzieję, że będzie to na plus, a nie na minus, jak dla każdego rolnika. No. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tak zresztą sami widzicie też, jak się pięknie ta maszyna prezentuje, jak pracuje podczas pracy. No bliżej nie podejdę, no bo też wiadomo, ludzie je-, jeżdżą. Ale naprawdę przepiękny widok i mam nadzieję, że Wam też się podoba. Taka krótka relacja, niedługo się będziemy widzieć na targach AgroShow. To coś zaprezentuję ciekawego też. Mam nadzieję, że to, co widzicie teraz, to Wam się podoba. Tak, takie przedsmak tego, co będzie przed targami i też przed, przed końcem żniw. Może coś jeszcze nagram, zobaczymy. Gdzieś z omłotu pszenżyta albo żyta. Zobaczymy, albo rzepaku też. W takim razie trzymajcie się, pozdrawiam ciepło, cześć.